Katarzyna Nowocin-Kowalczyk. Pustynia. Wiersz z tomiku Jestem. Pojechałam na pustynię, aby ciszy posłuchać. W ciszy się zakochałam, w ciszy rozsmakowałam. Historię pustynia szepcze, swe opowieści snuje. W ciszy pustynia żyje, cisza sekrety kryje. Kamień wiedzy jest skarbnicą, towarzysz ciszy wierny. Strach to kompan jest mierny, zazdrosny i pazerny. I cisza mnie obudziła, pustynia przytuliła, samotnia lekcją była, cisza skarby odkryła. Odnalazłam, co zgubiłam, kim jestem, przypomniałam. W ciszy siebie poznałam, swe skrzydła odzyskałam. Pustynia jest tajemnicą, cisza strażniczką wierną, kamień wiedzy składnicą, historia czarodziejką.